Ostatnio Julia von Stein oznajmiła, że kończy z telewizją. Dziedziczka firmy z branży funeralnej zapowiedziała, że planuje zostać piosenkarką. Odeszłam z telewizji. Nie chciałam robić na rachunek sześciu dziewczyn, tylko na swój własny. Jestem najlepsza wśród najgorszych, a ja chcę odwrotnie. Chcę być najgorsza wśród najlepszych, ja chcę się czegoś uczyć, wytłumaczyła swoją decyzję w nowym filmie w serwisie YouTube. Na reakcję ze strony koleżanek z TTV nie trzeba było długo czekać. Głos jako pierwsza, jak można było się domyślić, zabrała Lalunia Unique. W piątek Kasia opublikowała obszerne oświadczenie, w którym odniosła się do wypowiedzi koleżanki z takich programów jak Królowe Życia czy Diabelnie Boskie. Przyznała, że choć jest chora, to gdy zobaczyła wideo z wyznaniem Julki, momentalnie ozdrowiała. Jak zobaczyłam tego TikToka, to wyskoczyłam z łóżka. Dosyć tego. Posłuchaj mnie, dziewczyno. Po pierwsze, nie odeszłaś z telewizji, nie okłamuj ludzi, bo program został tylko na jakiś czas wstrzymany, zaczęła. Druga sprawa, powiedziałaś, że pracowałaś na nas i byłaś najlepsza wśród najgorszych. Co to oznacza? Obraziłaś nas wszystkie. Obraziłaś Dagmarę, Izę, Anię, mnie, kontynuuje wzburzona. Że zapie gwiazdka dalałaś na rachunek nas wszystkich? Pamiętaj dziewczyno, nigdy nie byłaś najlepsza, bo najlepszą oglądalność zawsze miała Dagmara, ja i Iza, byłyśmy trzy topowe, ujawnia. Dalej Lalunia stwierdziła, że von Stein nie jest ani interesująca, ani wiarygodna. Koleżaneczko, utrzymałaś się w tym programie tylko ze względu na twoją rodzinę, bo masz wspaniałą babcię i oni się do ciebie przyłączyli, bo tak naprawdę ciebie nikt nie chciał na początku oglądać. Okłamywałaś ludzi z niejedną sprawą, udajesz, u ciebie jest bardzo dużo udawanych rzeczy.